Hej, hi, hello! Witam was bardzo serdecznie, jestem Wojtek, a to jest kolejny odcinek od zera do milionera w The Sims 4. Jesteśmy na kolejnym etapie. Jak pamiętacie o tym doskonale, nasz młody będzie mieć urodziny za 2 dni, czyli w dzisiejszym odcinku jeszcze powinno mu się udać ogarnąć. O, widzę, że coś się zepsuło. To czekajcie, naprawimy od razu magią. I moi drodzy, mam też ten pakiet rozgrywki związany z czary mary hokus pokus. Przyznam się szczerze, że go zupełnie nie ogarniam, natomiast wiem i wprowadziłem, zrobiłem już domek, ten, który powinien być. Nie wiem, na jakiej zasadzie <laughs> będziemy się z tym bawić. Nie wiem też, czy jakiekolwiek duchy są w stanie przyjść do takiego, wiecie, normalnego domu i coś ogarnąć. O, poczta dostarczona. Rachuneczki, no tak, bo przecież jak żeby inaczej, Wojciechu, weź się od razu opłać, żebyśmy tutaj, no jakby nie patrzeć, nie zalegali z rachunkiem. Dobra, oj, Brianek widzę się źle ogarnął. Dodatkowo weźmy pocztę. Zobaczymy, co dostaniemy. Aha, czyli dostaliśmy kolejny eliksir związany z tym. Dobra. To myślę, że tak, zajmiemy się młodym, bo widzę, że o, pieluszka brudna. Dawaj, Wojciech, czop, czop. Dobra, dostaliśmy zestawienie tantiem i tutaj też będziemy musieli, kurczę, jednak dalej pocisnąć troszeczkę z tymi wszystkimi naszymi interakcjami, bo jesteśmy bardzo, bardzo mocno... Dlaczego pierwszy raz zdarzyło mi się, żeby koty się gryzły? O co chodzi? Dlaczego one się gryzły? Nie wolno. I widzę, że nie mogę tutaj za bardzo... Czekajcie, opieka nad... Nie. Ha, nie mogę ich za to skarcić w żaden sposób. Dziwna sprawa, ale widziałem, że kłócą się o jedzenie. No cóż. Czekajcie, do Wojciecha ktoś dzwoni. Wojciech ma... Nie, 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 żadne zlecenie. Dobra, Wojciechu, mam nadzieję, że ogarnąłeś młodego. Młody, widzę, śpi bardzo dobrze, więc skorzystajmy sobie tutaj. A myślę, że zjemy co nieco, tylko że wydaje mi się chyba... Chociaż nie, mamy jakieś resztki, widzę. Ja nie wiem, o co te zwierzęta się biły. Naprawdę. Jest to dla mnie czarna magia. Nie mam zielonego pojęcia, o co się biły. I granie na instrumencie mamy ukończone, za 3 godziny zaczynamy pracę z Sofią, więc bardzo, bardzo ładnie, sikaj po mistrzowsku. Myślę, że na pewno weźmiemy prysznic.
Nabating.
Wojciechu, a ty sobie zjedz te resztki i może się pobawisz też z kotami w sumie, żeby tutaj nam... O, właśnie, wygłoś kazanie o skakaniu po blatach i baw się wskaźnikiem laserowym, a potem posprzątasz trochę w domu i może spróbujemy kilka rzeczy ogarnąć. Zelda, co się z tobą dzieje? Nie wiem, dorosła i jakieś dziwne, dziwne, bardzo dziwne zatracania dostała. Co tam? Dobra, Zelda się z nami bawi, bawi się z nami. Dobra, Sofia zaczyna pracę za około godzinę. Brianek, domyślam się, że za chwileczkę się pewnie obudzi i będzie miał problem. Natomiast dobra, może namalujmy surrealistyczny, duży. W ogóle aż tyle bierzesz, kurde, typie, za obsługę? Cóż to się wydarza? Dobra, dokonajmy też super sprzedaży, standardowo wszystkiego. A, Sofia, widzę, sobie ćwiczy bardzo ładnie. Domyślam się, że młody zaraz może znowu płakać, więc cóż, zobaczymy. Tylko Sofia, moja droga, ty jak idziesz do pracki, to ty dzisiaj popracujesz ciężko. Mam nadzieję wielką, że dostaniesz jakiś większy, lepszy awans. Byłoby super. No i jestem bardzo ciekaw, jak to jest, kurczę, wiecie co z tymi... Bo teoretycznie mamy... Znaczy nie, nie mamy, widzę tutaj żadnej umiejętności związanej z tym. Ja bym się w sumie pobawił w to ewentualnie odpędzanie duchów i tak dalej, i tak dalej, ale absolutnie nie mam zielonego pojęcia, na jakiej zasadzie ma to działać, na jakiej zasadzie ma się to trzymać. Na razie nie widzę, żeby żadne jakiekolwiek duchy tutaj nas nawiedzały. Ewentualnie możemy spróbować Wojciechem wybrać się do tego domku, który został wprowadzony w tym całym śmiesznym dodateczku. Młody, co ty? Głodny pewnie, tak? No oczywiście, że głodny. Oczywiście, że głodny, tylko że to jesteś głodny. Sprzedajmy dla kolekcjonera. Czy my tu wszystko zebraliśmy? Wydaje mi się, że tak, oprócz oczywiście tych owocków tutaj. Więc super sprzedaż. Widzę, że mamy coś do ewolucji i to jest chyba palma kokosowa. Festiwal humoru i harców. Młody, dlaczego ty płaczesz? Aha, pielucha. No dobra, to Wojciech niech szybko zrobi to, co ma zrobić. Jak dziecko chwilę poleży, to mam nadzieję, że go nie zabiorą. Aha, pszczoły mnie oczywiście pogryzły. Dawaj, szybko! Biegnij przewinąć młodego, bo zaraz nam go zabiorą. Dobra, świetnie. Porozmawiajmy jeszcze. Co my tu w ogóle mamy? Widzę, że tak, nasze... A, właśnie, słuchajcie, dodałem krowokwiata. Także jest krowokwiat. Tutaj dodałem też jakieś takie mniejsze rzeczy, które są tak ogólnie, więc no zobaczymy. Dobra, natomiast ja bym chciał w tą rakietę kosmiczną. Także myślę, że badaj kosmos.
Sofia traci popularność. Dlaczego traci popularność? Nie wolno. Problemy techniczne. Sprawdź to. Mam nadzieję, że nie da się umrzeć. Wojciech zbliża się do słońca, gdy dostrzega olbrzymi latający spodek, w którym kokpicie się najwyraźniej rozmawiany kosmita. Jakieś promienie kosmiczne wyrzuca asteroidę prosto w słońce. Za każdym razem, gdy asteroida uderza w cel, słońce rozbłyska, a kosmita się śmieje. Zagroź użyciem dział, przemów kosmicie do rozsądku. Czy to miało jakiekolwiek skutki? Jeśli Wojciech myśli, że kosmita wygląda rozbawionego, dopiero teraz może się o tym przekonać. Zielonego ucha do drugiego stwór chichocze, łapie kolejny asteroid swoim promieniem, potem rzuca w statek, który leci Wojtek. Wróć do domu. Wojciech bezpiecznie wrócił. No to super, że wróciliśmy bezpiecznie. To bardzo dobrze, tu się cieszę. Dobra, podpowiadajmy, słuchajcie, na komentarze. Popromujmy jeszcze raz te stare filmy. Ogólnie rzecz biorąc, dobrze by też było, gdybyśmy może napisali jakąś nową książkę, coś w ten deseń. I zbadajmy trendy, bo jestem ciekaw, co jest. To może byśmy w końcu coś nagrali, bo my ostatnio to bardzo, bardzo, bardzo zaniedbaliśmy. Także co jest teraz w trendach? Powiedzcie mi, moi drodzy. Sofia wróciła. Widzę, że nie wbiła awansu i tutaj już jesteśmy na tej wysokiej dosyć... Napisz 4 utwory, zarób o licencjonowanych utworach. Aha, bo my musimy w ogóle to ogarnąć. Recenzja kosmetyków, zabawek, umiejętności komediowe, pewny siebie, vlog. O, Wladimir do nas przyszedł. Dobra, Wojciech jest, widzę, troszeczkę zmęczony, więc zróbmy tak, zdrzejmijmy się może. Sofia, ty masz graj na instrumencie niezaczęte, ale zajmij się, myślę, że dzieciakiem na razie, bo on tutaj, widzę, potrzebuje. A że się obudził, no to domyślam się, że zaraz będzie w nie swoim nastroju i humorze. Wojciechu, ty się prześpisz troszkę. Jak my tu stoimy z energią? Mam nadzieję, że ta energia nam trochę bardziej podskoczy, bo chciałbym się wybrać właśnie też do tego domu nawiedzonego i zobaczyć, na jakiej zasadzie to wszystko tam będzie działać.
Ugh.
O, 5. poziom umiejętności wychowawczych.
Oh, no. Skuna.
Sympatycznie.
Ugh. Skim.
Aż dziwne, że karmienie jest ostatnie? Dziwna sprawa. Dobra, dodaj historię na Instagramie. Aktualizujmy oś czasu.
Ugh. Huh.
Jest spięta, więc może...
Ugh. Yeshla.
Pogłaszcz?
Sakanoi. Ugh. Ugh. Oh, Jerry.
Dobra. To słuchajcie, my Wojciechem... A, Wojciech zaczął coś malować w ogóle. Okej, okej. Natomiast my wybieramy się do Forgotten Hollow i tutaj został przeze mnie wrzucony dom i też wziąłem jakąś pierwszą lepszą simkę z galerii, która wpisałem po prostu Witch, wiedźma i to była pierwsza, najpopularniejsza. Ona się jakoś nazywa Eyeshadow, coś tam, coś tam, już teraz nie pamiętam, ale zobaczymy, bo nie będę ukrywać, że jestem bardzo ciekaw tego dodateczku. Dzień dobry.
Zrób sobie fotkę, wesołe zapoznanie, niech będzie. Sofia, ty jesteś w domu, rozwijaj umiejętności pianino.
Bibdino.
Jak nam szybko podskoczyło.
And Fabi
Dobra, dajmy jej autograf i przy okazji wejdźmy do domu. Bo chciałbym zobaczyć, na jakiej zasadzie to wygląda. To jest ogólnie dom, który został dodany przez Maxis. Także został bezpośrednio od twórców Simsów. Bardzo się przyjaźnią. Szybko się zaprzyjaźniliśmy. Puk, puk. No dobra, i tutaj jest bardzo dużo rzeczy, które właściwie cały dom w większości wypadków jest zrobiony tymi nowymi obiektami, które zostały dodane. Nie będziemy się, słuchajcie, w to w jakiś tam sposób ogarniać. Natomiast tutaj jest ten cały magiczny, czarodziejski myk odnośnie wywoływania duchów. Więc w sumie można by zobaczyć, wyczuj duchową niestabilność, nawiąż kontakt ze zmarłymi. Dobra, wyczuj niestabilność, zobaczmy. Ja chyba nie chcę tego za bardzo wrzucać do siebie do domu, bo nie chciałbym, żeby tutaj jakieś duchy chuchy mi latały.
Almakalu. As Ravudo.
Zdobyto zdolności parapsychiczne.
Romis Benshan.
Patrzcie, tu w ogóle widać czyjąś twarz w tej kuli.
Hogatenko. Yadafen. Hogatenko. Oh. Ogra. Bala.
Czekajcie, Wojciech nie wyczuwa niczego, co wykraczałoby poza normę. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Rozwijaj duchową moc. Simowie, którzy udadzą się w podróż, nauczą się przywoływać zmarłych lub przeprowadzać własne seanse z innymi simami. Zdolności parapsychiczne można zwiększyć, wykorzystując interakcję przy pomocy stołu do seansów spirytystycznych. To może jednak byśmy spróbowali, słuchajcie, zrobić może u nas w domu jakieś takie miejsce, może tam byśmy powiększyli tą piwnicę.
Ravudo.
Wojciech może teraz przeprowadzić seanse z innymi simami, seanse grupowe zapewniają zwiększenie korzyści w grupie. Ojej, ja! Co tam się na tym Discordzie wydarzyło? O! O, o. Nie ma tego złego, w przeciwieństwie do mnie przyznaję, że żyjesz głowa do góry. Okej. Tu się coś z prądem stało. Jakieś bardzo dziwne rzeczy się zrobiły tutaj. No dobrze, wyczuj duchową... Nawiąż kontakt ze zmarłymi z koło imienia Ambrozja. Spróbujmy. Czekajcie, ja zobaczę, co tu się na Discordzie wydarza. Okej, dobra, never mind. Never mind. No dobrze, ale spróbujmy nawiązać z tą... O, czy będziemy oboje spirytystycznie tutaj wykonywać? A pomożesz mi? Patrzcie, pomaga mi chyba.
Yadafen. Hogatenko. Lunase Elfa.
Krąg się powiększył.
Quixel.
Ravu. Oh.
Światło gaśnie. Błyskawica to tylko test. Następnym razem otrzymasz więcej ostrzeżeń. Okej. Ale właśnie, tu jest ta teoria porywająca wiadomość. Ostrzeżenie ze światów. To może jednak sobie tak nie komplikujmy życia <laughs> i tego wszystkiego. Nie widzę tutaj żadnych tych duszków takich śmiesznych, małych, które były. Natomiast mówię, spróbowałbym, słuchajcie, zrobić może jednak u nas w domu taki pokój albo w piwnicy to po prostu ogarnąć, więc myślę, że wrócimy do domu, bo ja jakby nie patrzeć chyba jednak nie chcę za bardzo ryzykować tutaj duchów chuchów. Byłoby miło, gdyby nam się to nie udało. Nie będę ukrywać. Wojciechu, dlaczego ty nie używasz miotły do... Czekajcie, ja w ogóle muszę zobaczyć, czy Wojciech używa miotły, bo teoretycznie zawsze ogarniał. Dobra, ślad ekologiczny. Dobra, to mnie nie interesuje. Sofia widzę. A Sofia, dlaczego ty nie śpisz, moja droga? Do spanka jest 4:55. Młody widzę nie śpi, zaraz pewnie będzie, kurde, tutaj głodny albo coś w tym stylu, więc trzeba będzie, może go nakarmmy od razu. Jeszcze zanim pójdziemy spać, może kupsko zwali albo coś innego. Byłoby super. No karm z butelki, Wojciech, dawaj. Dlaczego nie możesz nic zrobić? Karm z butelki.
Shush.
No przewijać tego nie będziemy, bo domyślam się, że to mi nic nie da. Dobra, idziemy spać. Jednak. Jednak. <coughs> Jednak. No ale tak to niestety <laughs> tutaj wszystko działa. Dobra, to teraz tak. Zważywszy, że chciałbym zrobić jeszcze jakiś taki moment z seansami spirytystycznymi. Czy tu mi się skasowało coś? Chyba nie, ale niestety teren mi się podniósł, co mnie zawsze trochę drażni w tych Simsach, że to się tak robi. Ja myślę, że możemy, słuchajcie, tutaj coś porobić. Weźmy z pakietu zjawiska paranormalne i tutaj są, słuchajcie, wszystkie rzeczy, które zostały no jako tako dodane. Jest też ten magiczny czarodziejski stolik, który możemy sobie tutaj ogarnąć. A czy mogę zmienić w jakikolwiek sposób? Nie, tu jest paleta kolorów. Możemy, aha, bo tu możemy każdą rzecz sobie zmienić, czyli ten stolik tak jakby jest takim głównym. To zróbmy może w ten sposób, takie żółte, właściwie złote bym powiedział. Dobra. I co my tu jeszcze mamy? Ja chcę, pokaż wszystko, ale z filtrowaniem obiektów ze zjawisk paranormalnych. Mamy też takie, no jakby nie patrzeć, nie wiem czy fajne, czy nie fajne, ale mamy takie zasłonki. Mamy też światła. I tutaj myślę, że moglibyśmy je postawić. Tak powiedzmy z każdej strony. O, żeby wiecie, był taki... Uuu, jakie lampiony.
Może zróbmy takie faktycznie jak już spirytystyczne, to zróbmy taki, wiecie, myk. Tylko może faktycznie wszystko powieśmy, takie, wiecie, zrobimy fajne, fajne. Gdzie to? Znowu mi się zmieniło? Aha, bo ja to skopiowałem. Dobra, nie kopiujemy tego. Muszę pamiętać, żeby dać pokaż wszystko. Mamy też bardzo fajne kwiatki i one mi się, szczerze powiedziawszy, bardzo, bardzo, bardzo wręcz podobają, więc są sympatyczne, spoko. Co my tu jeszcze możemy zrobić? Obrazy mamy jakieś? Ale obrazów to nie wiem, czy będę tutaj obrazy wrzucać akurat. Mamy też jakieś inne rzeczy. No, nie powiedziałbym, żeby doszło tego wszystkiego naprawdę aż tak dużo, ale i tak nie są złe te rzeczy. To trzeba przyznać, że aż tak tragiczne, złe to one nie są. Tylko wiecie co, ja bym to może przesunął troszkę. W sumie może dalibyśmy tutaj jakiś stolik, tylko może w innym kolorze. Ja wiem, że to na razie wygląda absurdalnie śmiesznie. <laughs> Zdaję sobie z tego sprawę. Ale wiecie, czy my to możemy... Aha, czyli tu mamy tylko jeden taki posążek, mamy kryształowa kula. Aha, czyli kryształową kulę my możemy sobie położyć jak chcemy. Dobra, to dajmy tutaj może pomocną dłoń. Czy jest coś jeszcze, co mogę sobie tutaj położyć? Może jakieś kwiatki takie mniejsze? O, niech będzie. Super. No i w sumie to by było chyba tyle. No mamy jeszcze te trzy obrazy, tylko jak widzicie, one są dosyć drogie. Więc nie wiem, czy będziemy je tutaj gdziekolwiek umieszczać. Okultystyczne znaki. Nie mogę tego dać na ścianę. No to może dajmy pod stół. Możemy zmienić temu kolor? Możemy. A nie, to dywanu zmieniam. O! To zróbmy taki czarny plus okultystyczne znaki. I w sumie dobrze by było może jakoś taką coś zmienić. Jakąś taką upiorną. O, na przykład. To zróbmy taki upiorny zakątek. Chociaż właściwie mógłbym w całym tym pomieszczeniu zmienić. Tylko tutaj też by trzeba było dać... Tu jest chyba jakieś światło. To może dajmy tutaj wszędzie takie same? Na jakiej wysokości to jest tej? Dajmy tutaj, dajmy tutaj. A będzie tu? Nie, to będzie... Gdzie to jest? Tu jest. To będzie tutaj i to będzie tutaj. Także myślę, że tu możemy zrobić taki, no jakby nie patrzeć, okultystyczny kącik. No dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj chyba nie mogę nic za bardzo zrobić, więc nie będziemy kombinować, ale idziemy spać. No, tylko że tu będziemy długo spać. Chociaż Sofia widzę, że się tutaj chyba najszybciej obudzi. Więc tą chwilkę zaczekamy. Dobra, przyszedł ogrodnik. Kto do mnie wydzwania? Nie, żadna praca. Nie wolno. Zaraz się młody obudzi, na pewno. Na bank. Jestem tego w 100% pewny. Jak ten dzieciak nasz, premiera konsoli, działamy ważna gwiazda, tak jak to będzie dane warunki, godziny wykonania jednego, użyj stanowiska filmowego, wgrać dowolne nagranie, które dysponujesz, na każdego zmontuję wszystko specjalnie.
Że się rozłościsz, wykrzyczysz do kamery wszystko, co ci przyjdzie do głowy. Jeśli wyślesz rozpoczęcie stanowiska filmowego gniewny vlog, twoje honorarium będzie wyższe. No nie wiem, czy chcę się bawić w gniewnego vloga. Nie będę żadnej dramy kręcić. Dobra, Sofia się zaraz obudzi. <clears throat> Więc tutaj domyślam się, że pewnie... Znaczy, prawie na 100% jestem pewny, że zaraz młodemu coś nie Aha, no tak, wykonałem interakcję. Dobra, nakarmmy go w razie czego. No plus jest bardzo duży taki, że dzisiaj młody dorośnie, więc teoretycznie będziemy musieli Wojciechem przez najbliższe parę odcinków się nim zajmować. Starać się go ogarnąć w jakiś inny sposób. To na pewno.
Oh. Oh. Oh no.
Czekam, aż zwali w pieluchę, kurczę, bo chciałbym go przewinąć, ale domyślam się, że to szybko nie nastąpi. Więc weźmy resztki.
Oh, Algorithm Anguya. Oh.
Chociaż na 100% jestem pewny. Zejdę na dół i zaraz będzie pełna pielucha, nie?
Oh, Sparva.
Tak będzie na 100%. A, Sofia za godzinę w ogóle pracę zaczyna. No tak, bo my dzisiaj jakoś dosyć późno wstaliśmy. A nie, młody poszedł spać, to dobrze. No to Sofia, zjedz, będziesz najedzona, tylko że niestety gra na instrumencie średnio mi się tu zaliczyła. Dobra, Wojciech jeszcze śpi. Ale to myślę, że tak, skorzysta sobie. Również sobie tutaj weźmie resztki. Zeldzie... A i właśnie się młody obudził. Tak myślałem, zmień brudną pieluszkę. Dobra, to musimy zrobić tak najszybciej. No i młody dzisiaj zmieni grupę wiekową, tak? Bo dzisiaj są jego urodzinki, więc tutaj nie będziemy za bardzo i wybitnie się wysilać. Po prostu jak się zmieni, to się po prostu zmieni. Sofia, ty widzę, jesteś najedzona, więc idziesz do pracki. Bardzo dobrze. Dzisiaj w sumie nie musisz chyba ciężko pracować. Co my tu mamy? Wyluzuj, wyjdź wcześniej, ucz się teorii muzyki, rozmawiaj ze współpracownikami. Wojciech się tutaj całym domem dzisiaj zajmie. Na razie, Wojciechu, zjedz sobie resztki i później sprzątniesz. Młody śpi, więc mamy teoretycznie czas dla siebie. Co tu się wydarzyło? Czy ktoś mi może powiedzieć, o co tu chodzi? Dlaczego tu się takie rzeczy porobiły? Dlaczego to wszystko śmierdzi? Czy to jakaś zaraza mi wlazła na to? Dziwne. Bardzo dziwne. Co? Masz jedzenie przecież. No nie przesadzajmy, halo. A to, że wy wszyscy jecie z jednej miski, no to co mnie to kurde. Ale co jest z tymi roślinami nie tak? Zobaczcie, wszystkie jakby śmierdzą. O co chodzi?
Czy to czasem ten ogrodnik nam czegoś nie popsuł? Ale dziwne. Zarobiono odsetki. W tym tygodniu Wojciech zarobił na inwestycjach. Jakich inwestycjach? Ej, o co chodzi? Jakie, słuchajcie, inwestycje dostałem?
Yikla. Benaj?
Nie, no żadna roślina nie wymaga pielęgnacji. To co tu się wydarzyło? Że tak powiem. Ej, ale dostałem odsetki na inwestycjach? Jakich inwestycjach? O co chodzi? A może ja faktycznie w coś inwestowałem?
Surf. Romis.
Absolutnie nie mam pojęcia. Wojciech może teraz przywoływać zmarłych przy pomocy nowych seansów.
Henve.
Przywołaj zmarłych, wezwij Kościldę. Może nie będziemy, ale przywołaj zmarłych na przykład spróbujmy.
Lunase. Rabu. Hoga. Ura. Surf. Yadafe. Quixel. Ura.
Ciekawe, jakich simów będziemy przywoływać.
Hogatank.
O! Jest duszek! Złóż ofiarę. Spróbuj nawiązać kontakt. Nie, nie, nie. Duszy nie będziemy zaproponowywać. Nie, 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 absolutnie.
Phalage Benet. Narfawit. Spino. Lentim. Benet. Shubi Lenarf Tinif. Plema Ung. Phalage Benet. Narfawit. Fle.
Dobra, zaprzyjaźniliśmy się z duszkiem. Ale właśnie. Wojciech, magia, zaklęcie, teleport. I karm z butelki.
New. Amu. New. Amu. Abu.
Ale patrzcie w ogóle, jak ja się świecę jakoś dziwnie. O co chodzi? Widmowa posypka. Cokolwiek zrobiło to widmo, było całkiem przyjemne. Widzę, że nie są takie złe. To może my nie mamy jakiegoś złego ducha w tym naszym domu. On tam dalej siedzi? Dalej siedzi. Ale nie mogę nic z nim zrobić. No zniknął w ogóle. Ale jaja. Kto to jest? Ty, co ty robisz w domu moim w ogóle? Sofia, weź no wywal tą babę. Co to w ogóle jest za wchodzenie tak samemu, samemu? Wypad!
Infali. Uh-huh.
Ty pierdzielaj. Co to ma być w ogóle? Dobra, właśnie widzę, że tu coś ogarnia. Ej, ale te duszki są śmieszne. Nawiąż kontakt ze zmarłym, przywołaj zmarłych. Dobra, wyczuj niestabilność. Tylko że, wiecie co? Bardzo szybko ogólnie wpada ten poziom.
Lost. Lomis.
Aż wręcz bym powiedział, że nawet za szybko? Ale ten czas leci, nie wyczuwa niczego normalnego. No, Brianek ma urodziny, to co? Zaraz domyślam się, że będzie...
Dobra, Wojciech, chodź, zajmiesz się dzieciakiem. No już, tatuś czarodziej ci pomoże. <laughs> No dobra, ale co z tą zmianą grupy wiekowej, skoro już jest... Dzisiaj powinien mieć urodziny. I co, nie zmienił dalej? Jak to działa? Aha, on dzisiaj ma... Nie, no to zaraz, no to przecież urodziny miały już być. Dobra, Wojciechu, ale idź spać. No słuchajcie, urodzin młodemu na pewno nie będziemy robić. To w ogóle się nie ma nijak do całości, także w to się bawić nie będziemy. Domyślam się, że on pewnie zaraz zmieni grupę wiekową. Czekajcie, bo się oczywiście czas zawiesił. Zaraz będzie płakać, to wiem na pewno. O, Sofia wstała. O matko, co tu się wydarzyło? Wszystkie statystyki nam pospadały. Sofia, idź, idź kibel, kibel, kibel. Nie wierzę, że się posikała się chyba.
Oh, Tuga.
Weź prysznic. Ojej, tu mi mocno poleciało. Widzę wszystko. Postarz. A, możemy postarzyć. To słuchajcie, postarzymy. No już zaraz idę do ciebie. To dziecki mnie denerwują. Ale nie mamy w ogóle tego, widzę. Nocnika nie mamy, więc będzie trzeba zrobić. Dobra, Sofia, Weno już z tym prysznicem skończ. Już się Wojtek zaraz za ciebie zaklęcie ewentualnie rzuci. Halo. Koniec. Idź dzieckiem się zajmij, przestań się... O Jezus, kochany. Boże, dzieci płaczą, koty miauczą, wszystko naraz.
Now.
Dobra, dziecko, postarz.
Oh. Huh. Oh. Sure. Wavu.
Może przestaniesz miauczeć.
Sure. Mesh.
Daj może to jest okej. Wybierz, zmienia grupę wiekową. Przylepa, rezolutny, ciekawy świata, rozrabiaka, niezależny, głuptasek aniołek. W tym momencie dziś doprowadziło do że nieco szybciej rozwija umiejętności myślenia. Oczywiście, nasze dziecko będzie mądre. O Boże święty, włosy po mamusi.
Bim Diola.
A mogę skasować, przepraszam bardzo, ten kojec, bo to mi się nie przyda właśnie.
On a burr.
Jej, ja kochany, tu będzie trzeba zrobić, kurde, co to za jakaś zupka chińska na głowie. Please don't. Please don't.
Oh my gosh. No dobra, moi drodzy, ale tym akcentem kończymy odcinek. Ja tutaj młodego spróbuję jakoś przebrać, ogarnąć i tak dalej, żeby wyglądał chociażby trochę bardziej jak ojciec. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie, a ja wam za dzisiaj dziękuję. To by było na tyle. Będziemy pewnie w następnym odcinku dalej wywoływać duchy i ogarniać całą resztę, więc słyszymy się w kolejnym. Także trzymajcie się, cześć, pa pa. No i co? Film się skończył, ale to oczywiście nie koniec. Moi drodzy, jeżeli chcecie zobaczyć więcej moich przygód w innych grach, skorzystajcie z tych dwóch odnośników, zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, klikając mój awatar i zapraszam was też oczywiście na wszystkie social media, bo tam się bardzo, bardzo dużo dzieje. Także mam nadzieję, że do zobaczenia w przyszłych filmach. Trzymajcie się, cześć, pa pa.